Cześć, z tej strony Szczuri. Zapraszam na kolejny odcinek Days Gone. Jedziemy dalej. Rozebrali nam motocykl. I co teraz? Idziemy z, z szefem obozu Outland? Outland? Jakoś tak się koleś nazywa. I zaprosił nas na rozmowę. O, leki i karabin maszynowy.
Za dzieciaka przyjeżdżałem tu polować ze staruszkiem. Budowaliśmy ambony myśliwskie, kładliśmy na dole lizawki i jazda.
Zobaczymy, co on nam powie.
Czasami mieliśmy tyle dziczyzny, że nie mogliśmy tego przejeść.
Z tego co wiem, kiedyś takie zabawy były nielegalne.
Wiesz, ojciec uznawał jedno prawo.
Dobra.
Konstytucję Stanów Zjednoczonych.
O, Konstytucję Stanów Zjednoczonych.
Szkoda, że nas teraz nie widzi. Ameryka, kraina wolności.
Bez dwóch zdań.
Ciekawe, czy się wyjaśni, skąd się ta w ogóle zaraza wzięła. Bo w sumie nic nie wiadomo.
Widziałem ostatnio Leona.
A?
Tak?
Miał mi coś przywieźć.
Tak mówisz.
Ludzie tutaj bardzo cierpią, Dick.
Ach, Leon!
Okej. Okay. <laughs>
Tak, mówiła, że zniknął. Nikt go nie widział.
Hmm.
Dobrze.
Hmm. To może tak. Znajdź jego skrytkę i wróć do mnie. Do mnie, Dick. Jeśli tak zrobisz, wiesz, zobaczymy, co dalej.
Motocykl, który twoi ludzie ukradli, a potem rozebrali na części.
To złom, Dick.
<laughs>
Złom.
Aha.
Hmm?
Będę to miał na uwadze.
Fajna czapka.
Co?
Nie, ta.
Trzymaj łapy przy sobie.
Wyluzuj. Leon nosił taką czapkę, nie?
Cope, przysięgam ci, że...
Dosyć. Chcesz robić interesy w moim obozie? Musisz zrobić dla mnie parę rzeczy.
Cope! Kurwa. Okej.
No, bystry gość.
I tak tu jestem, więc czego chcesz?
To mi się podoba. Grupa włóczęgów napada na moje konwoje zaopatrzeniowe. Wprowadzili się do wieży radiowej na zachód od góry O'Leary. To nie twoje podwórko?
Nie, nie moje, ale zajmę się nimi.
Tak właśnie myślałem.
Już ich zają zająłeś się nimi przecież. Się zdaje? No i co? Wróć do Maniego. Włóczędzy na górze. No dobra, zobaczymy, co tutaj można zrobić. Mogę mu coś zabrać?
No, Cope, teraz nikt nam już nie zabierze naszej broni, prawda?
Okej.
Wszystkiego najlepszego, Cope. A, chyba miał dzieciaka.
Dobra, to są znajdźki jakieś. Dobra, jakieś znajdźki. A? Przynajmniej nie wiem, jak szukać tych znajdziek. Znaczy w sensie, gdzie to jest, lista jakaś albo coś. Dobra.
Coś tu mogę zajumać? No, zmysł to masz taki jak Wiesiek. No. Idę, idę, idę. To włóczędzy na górze, wróć do Maniego. To jest to obozowisko. Dobra. Okej.
Cześć.
Zobaczmy. Cześć. Zdobywanie trofeów. Dostarczając zdobyte uszy świrusów zbieraczom trofeów, zyskasz zaufanie obozów, w którym przebywają i zrobisz kredyty. Różne świrusy zapewniają różne nagrody. Dobra.
No, hej.
Ucho rojaka. Potraszki. Aha, czyli za każdego zabitego. Sprzedam mi wszystko, zobaczymy.
Hej, nieźle.
Dobra, coś tam zaufanie plus osiemdziesiąt pięć.
Na razie nie mam więcej.
O, okej.
No dobra.
Na razie.
Wrócę tutaj.
Tu. Handlarz. Czym handlujesz? Obozowi handlarze e, sprzedają składniki potrzebne do tworzenia broni, amunicji, zaopatrzenie, o ile zadbasz o odpowiedni poziom zaufania i kredytów. Wyższy poziom zaufania pozwala odblokować nowe przedmioty. Po zakupie broni e, zostaje ona automatycznie dodana do twojej szafy na broń. Ok.
Mogę w czymś pomóc?
sto trzydzieści osiem mam. Zaopatrzenie. Co ty tu masz? Amunicja, coś, ulepszenia. Tłumiki. To nie chcę. Szafa boczna. Podstawowa. A tu nic nie mam, no dobra. Aha, dobra.
Nic dziś nie kupujesz?
Nie. Jak nic nie mogę, to co mam kupić?
Na razie.
Dobra.
A, Dick, Dick. Czekaj, chciałem cię tylko przeprosić. Nie wiedziałem, słowo.
Masz blade pojęcie, ile czasu spędziłem dłubiąc przy tym motocyklu? To był motocykl włóczęgów, Manny.
No wiem, no wiem. Wynagrodzę ci to, przysięgam. Z- zrobiłem coś nowego.
<laughs> To gówno nazywasz motocyklem?
Mhm.
Wiem, to nie jest...
Masakra.
Słuchaj, rozejrzę się za nowymi częściami. Załatwię to. Przysięgam.
Dobra, co z moim customowym bakiem, Manny? Wiesz, tym, który dostałem od zmarłej żony. Za czymś takim też się rozejrzysz?
Jezu, Dick, przepraszam.
No, no, masakra.
Zejdź mi, kurwa, z drogi.
Ale że rozebrali, to nie masz tych części?
Przykro.
Dobra, misja wykonana. Włóczędzy na górze. Dobra. Obóz Coplanda. Plus tysiąc zaufanie. Dobra. Ostra jazda.
Co ja to mogę zrobić? Zaktywizowano wątek fabuły. Dobra, misja fabularna, ostra jazda, cel Boozer i ja nie ruszymy na północ, dopóki nie naprawię motocykla i nie zdobędę lepszego sprzętu, okej. O. Hmm. Czemu to jest tak? Bez spoczynku. Włóczędzy na górze. Ty chyba chcesz umrzeć. No dobra, to zrobiłem. Mapa. U. Kurde. Gdzie my jesteśmy? Tu jest jakiś benzyna, stacja benzynowa. Ja jestem tu, gdzie jest motocykl chyba. A tu jakiś umieść znacznik. Ostra jazda.
Powodu motocykla. Przysięgam, nie wiedziałem.
Dobra. O, kurde. Dobra. Menu umiejętności. O, są umiejętności. Inwentory. O, to trzeba ten smyrać touchpad. Menu wątków fabuły. Opcjonalna nawigacja.
Nie wkurzaj się na mnie.
Słuchaj, Manny, stało się.
Pieprzali w podskokach. Nowy punkt umiejętności. Umiejętności. Dobra. Przetrwanie. Co jest w przetrwaniu? Wydłuża czas wyświetlania ikon. Dobra. Rośliny na minimapie. Okej. Tu. Kupiony strzał. Dobra. Dobra. Zabicie słabszego przeciwnika. O kurde, fajne są. Zwiększa początkowo premię i wydłuża działanie koktajlu generacyjnego. Możliwość użycia złomu do naprawy broni palnej. Białej, przepraszam. Yy, a tutaj, że mogę zabić, jak się wyszamoczę. Najpierw sobie to kupię. O. Dobra, czyli będę mógł coś tam sobie... Będę naprawiać broń białą. Dobra, za pomocą złomu mogę naprawiać. Dobrze.
Dodzwonić, wiesz, do pracy. Było zajęte.
No bo nie ma więcej, nie? O, ładnie. Umiejętności w dół. Tyk. I o poziom umiejętności. Punkt umiejętności zero, dobra.
Nad domem przeleciał mi helikopter.
To jeszcze raz. Lewo, ekwipunek. Nie. Prawo, mapa. Lewo, ekwipunek. Góra, wątki fabuły. Aktywne, postęp, znajdźki, trofea. Znajdźki. Tu coś mam. Leon. A, rysunek jakiś, kopia Stanów Zjednoczonych.
Wątki fabuły. Pamiętam. Aha. Łowcą łupieżców. Aktywne. Nie ma godujących patriotów. Oczyść obóz wypadowy łupieżców. Zaznaczona. Spieprzaj po skokach. Poszukaj w Nero sterylnych bandaży dla Boozera. Dobra. Dobra. Jedziemy po kolei na razie, tak jak nam każą.
Niro.
Dlatego możemy wziąć sto procent benzyny.
Jedna chwila. Otworzę
Jezu, to nawet obok motoru nie stało.
<laughs> Dobra. Driftowanie. Podczas przyspieszenia przy użyciu R dwa stuknij kółko, żeby wykonać drift. Driftowanie podczas kręcenia pozwoli ci szybciej zrobić skręt. Kolej zakręty. O kurde, to już są skomplikowane rzeczy. Jeśli stracisz motocykl, utopisz go na dnie jeziora, zrzucisz z klifu lub zgubisz je w dziczy w rejonie Farewell, ale leżący w okolicy możesz użyć mapy, żeby sprowadzić go do pobliskiej lokacji. Mapę.
Boozer, jesteś tam?
Jest.
Aha.
A, jak się trzymasz? Jak ręka?
On tu przyjedzie?
Mówiłem, będzie dobrze.
O, ja.
Dobra, no to y, podjadę jeszcze do punktu kontrolnego Niro. Poszukam tych e, sterylnych bandaży i maści czy czegoś.
Tak zamknięte. Dobra, jedziemy drogą.
Jasne, dobra, jak chcesz. Przejdę się, sprawdzę, czy wszystko gra.
Boozer, nie, nie, masz oparzenia trzeciego stopnia. Zostań tam i odpoczywaj, jasne? Będę najszybciej jak się da.
Uhu.
Może...
Drift.
Ach, w sumie chyba...
Da. Dobra.
Nie wiem, może...
Trzeba się skupić nieźle.
Może przydałoby się coś na ten ból.
A, a, nie mam nitro.
Dobra, jasne, jasne.
Dobra, przeciwbólowe jeszcze.
Spróbuję coś znaleźć. W sumie...
Dobra. Czy nauczyć się jeździć tym, tym motorami.
Dobra, jest. Punkt kontrolny Niro. Teraz muszę znaleźć coś na tę jego rękę.
Jak się schodzi? O ty. Chodź tu. Masz, masz. Kurde, ale silna jest szmata. Dobra. Ta pałka od stołu to nie jest najlepsza. Dobra. No myślałem, że tu będą obrońcy jacyś.
Dobra, mogę to jakoś naprawić? Podobno mogę. Idziesz, mata. Chodź, chodź, chodź. Dobra, wskaźnik wytrzymałości. Broń walna właśnie to niełatwo ulegnie zniszczeniu. Wskaźnik, kiedy pojawi się ikona migająca na czerwono, oznacza, że broń ulegnie zniszczeniu po kilku ciosach. Okay. Dobra, ale fatality. Bleh. Brutality, fatality. Okej. Zapisywanie gry. Motocykl. Żeby dokonać szybkiego zapisu gry przy motocyklu, przytrzymaj yy, trójkąt. Funkcja ta nie działa podczas walki i wykonywania misji. Czyli kiedy to działa? <laughs> Kiedy nie? E? Teraz mam misję, tak? I to nie działa. No dobra. Tu już wszystko oczyszczone. Tu Max. Bandaże jakieś szukaj dla niego, tak? Tam coś jest. Co tu jest? Mata. Dobra. Mm. Dobra, leczenie szybkie, to mi się podoba. Ale muszę też wytworzyć trochę tych bandaży. Zużyłem już dwie sztuki, no tutaj nie mam nic.
Generator. Musi tu gdzieś być jakiś generator.
O, jest jakaś maczeta. O, to będzie rzeź. Generator. Szukam generatora. Tam jest jakaś chatka. Spróbujmy tu wejść.
Nie da się. Zamknięte.
Kurde, zabezpieczone jak? A? Tu są jakieś rzeczy. Buteleczka i szmata.
Nie.
Dobra, wchodzimy. Da się tu wejść jakoś? Fajnie pomyśleli się, okopali ładnie. Ale tu nic nie. Tyk. Okej.
Nie, tutaj nie.
O. Topór strażacki. Nie wiem, które lepsze. Dobra. To ciekawe, żeby jakbym mógł sobie to gdzieś przechować, bo to... A, tu jest coś napisane. Ej, porównanie. Obrażenia, wytrzymałość.
Dobra, tylko co jest, co jest co? To po lewej jest szare. Lepszy to, lepszy ten. Dobra, nie będę tym się za tym. Dobra. Szukać. Tutaj to, to są jakieś rzeczy.
Generator. Musi tu gdzieś być jakiś generator.
Tu było coś. Tu wózek jest. Szukam generatora, szukam. Deacon, nie denerwuj się. Max. Tutaj. Krótka. Gdzie? Tam coś pokazuje. trzydzieści dwa metry. Tam na końcu? Coś jest?
Nie otworzy się.
Tu jest coś.
Bingo.
Jest, dobra.
Mam cię. No dawaj, sukinsynu. Działaj, działaj! Muszę skołować benzynę.
Dobra, to potrzebuję... Potrzebuję jakiś kanisterek, tak? Tu. A, go postawiłem teraz zajebiście. Kanister jakiś. Tam jest kanister. Dobra. Teraz tak, to z baku mogę wyciągnąć? Czy ze swojego motora muszę wyciągnąć?
Właśnie tak.
Aha, tutaj coś było. Dobra. Najpierw wleję tu. Jak znajdę kanister, to na sto procent jest pełny, tak?
A, chyba wystarczy.
To teraz sobie doleję do swojego autka. Motocykla, w sensie. Dobra, do pełna.
Ha, dobra.
Tyk. Puść.
Dobra. Poszło? Tak jest.
Cholera, to mi ich wszystkich ściągnie na głowę.
Gdzie są głośniki? O kurde. I teraz to i tak nie zniszczę. No tam miałem takiego skilla, że mogę coś naprawiać. Gdzie ta szczekaczka jest? Na górze.
Powtarzam, to federalna stacja kwarantanny podlegająca federalnej jurysdykcji. Wprowadzono na terenie stan wyjątkowy. Nie stawiaj oporu Niro i lokalnym organom. Stój w kolejce, słuchaj poleceń, nie zatrzymuj się. Każdy, kto spróbuje ominąć barykady, zostanie zastrzelony.
Dobra.
Osoby Niro zostaną zastrzelone.
Zamknij się już!
Jeszcze gdzieś. Tu.
Nie będzie ostrzeżenia. Pozostań w wyznaczonych obszarach. Jeśli masz pojazd, zostań w środku.
Dobra. Okej. Teraz sprawdźmy, czy mogę naprawiać. Biała broń. Napraw. Jeee, naprawiona. O to chodzi. Teraz zjedz. Dobra. Jesteśmy w domu. Dobra. Można zbierać od początku. Dobrze. Tu co to jest? O kurde. Butelkę po piwie mu zabrał. Mogę to wejść teraz? Tak, otwarte.
Sterylne bandaże. Gdzie oni mogli trzymać coś takiego?
Dobra. Okej, to amunicja jakaś. Dobra, drzwi tu pełno. Okej, okej, okej. Coś ciekawego się dzieje. Ciekawe, czy te szczekaczki można było wyłączyć przed uruchomieniem generatora. Muszę sprawdzić następnym razem.
Tak, sterylne bandaże. Właśnie tego potrzebuję. Teraz muszę tylko podrzucić to buzerowi.
Dobra, iniektor Nero. Można znaleźć w mobilnych jednostkach medycznych w punktach kontrolnych Nero. Dzięki nim na stałe zwiększysz swoje zdrowie, kondycję lub skupienie.
O, witam. Co, co to takiego?
Aha, okej.
Sprzęt Niro?
To na razie kondycję.
A, nie jestem pewien.
Cyk. Strzyknij sobie. Pyk.
Iniektor? Mm.
Dobra, jest.
Au! Już czuję się silniejszy.
Dobrze jest.
Hmm, w sumie czemu nie?
No, już. Dobra, tutaj co to jest?
Nasza jednostka szykuje się do ewakuacji. Dosłownie kilka minut.
Dobra. Okej. Wycięli ich wszystkich. No, masakra. Bez szans byli.
Trzeba było się zmyć z kumplami. Witaj w moim świecie, głupi sukinsynu.
Hm. Co mam teraz zrobić? Będzie za zawieźć to do bazy swojej. Idziemy do naszego brum bruma. Szybki zapis. O, czy trzeba wleźć na motor i zrobić szybki zapis. Ty, na dole jest radar. A, dopiero zauważyłem go. Kurde. Go, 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 go. Idziemy.
Boozer, jesteś tam?
O, nie tu.
Boozer, niech cię szlag, odpowiedz.
<laughs>
Nie odpowiada.
No i znowu tutaj się nie odzywa.
Gdzie on polazł?
Dobra. To jest jak w G T A teraz. Okej.
Saint John, tu Cole. Kiedy już dotrzesz do wieży, moje połączenie radiowe zostało przerwane. Zapłacę ci za przywrócenie go.
Dobra.
Znasz tych ludzi? Bo załatwienie Radia Wolny Oregon wygląda na osobiste porachunki.
A żebyś wiedział, że osobisty. Należeli do mojego obozu, ale chyba nie spodobały
Dobra. Walka lub ucieczka. Czasami najlepszą strategią jest wziąć nogi za pas. Jeśli masz dostępną kondycję, naciśnij L trzy, żeby biec sprintem.
im się zasady zakazujące kradzieży, gwałtów, zabójstw.
A może są jak ja i po prostu mieli dość twoich bzdurnych teorii spiskowych.
Okay.
Saint John, bez odbioru.
Dobra.
A, i jeszcze jedno.
Dobra.
Wygląda na to, że kiedy dali nogę, ukradli kilka karabinów i strzelb. Więc uważaj na siebie.
Dobra.
Jezu, Cope, dzięki za ostrzeżenie.
Dobrze, że go ostrzegł chociaż.
Robię co mogę. Bez odbioru.
Jadę, jadę.
Robisz co możesz, sukinsyn.
No muszę pogarnąć, jak te misje dokładnie brać. To nie takie hop siup. Co tam jest z, z, z? Co to znaczy? Z, z, z. Dobra. Wjeżdżamy. Chodź. No, ale że ładnie zaparkował. Wchodzę na górę. Jeszcze butelka jest. Dobra.
Co to znaczy, że śpi? Że chory? Co to znaczy?
Hej, Boozer, wiesz, znalazłem ci coś na łapę.
Dobra.
Boozer?
Kurde, co jest, umarł?
Kurwa. Boozer! Hej! Hej! O, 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 kurwa mać!
Nie, śpi, spał.
Kurwa, Dick.
Ja.
Mogłem ci odstrzelić ten głupi łeb.
Słuchaj, poczekaj. Daj obejrzeć rękę, dobra?
Nie, zostaw, dam radę.
No już, pokaż mi ją.
Dam radę!
Dobra. Kurwa.
No jaki nerwowy ten Boozer się zrobił. No.
Tylko Dick. Dzięki, bracie. Ja wyjdę z tego, nie? Nic mi nie będzie.
No ale co z tym, tym wieżą radiową i tym wszystkim? O. Dobra, z misję zrobiliśmy. Czyli jak misja będzie zrobiona taka w całości, to dostajemy coś takiego. Spieprzali w podskokach. Dobra. To było dla obozu Copelanda niby. To mój brat. Utrzymać Boozera przy życiu, okej. Cel. Dobra. Nie ma głodujących patriotów. Zlokalizuj obóz wypadowy przy wieży radiowej w Cascade. Dobra, ten tu się regeneruje. Dobra, to trzeba najpierw tam będzie dojechać. Zejdźmy na dół. siedemdziesiąt dwa procent ma. Czy ja tutaj mam gdzieś jakiś kanisterek? Jakieś rzeczy? Gdzie to wziąć? Po drugiej stronie. Dobra. Tu jest pałeczka, ale nie chcemy pałeczki. Kanisterek potrzebuję. Co to było? A tu motor jest Boozera. Dobra, nie widzę kanisterka nigdzie. Tu coś jest, ale to nie jest kan-, nie ma kanisterka. Dobra. Dobra. To w następnym odcinku pojedziemy robić następną misję. Także dzięki za dziś i do zobaczenia w następnym. Na razie, hej.